Wy głosujecie, ja to realizuję. Witajcie na kanale, gdzie rozmawiamy o wszystkim, co najlepsze w świecie kina. Dzisiaj ranking 7 najlepszych antagonistów Marvel Cinematic Universe przygotowany przez Norkę Popkultury. Zapraszam! Miejsce siódme. Zielony Goblin. Zielony Goblin w wydaniu Willema Dafoe to bez wątpienia jeden z najpotężniejszych i najbardziej zapadających w pamięć antagonistów w całym MCU. Jego powrót Spider-Man bez drogi do domu był nie tylko ukłonem w stronę fanów trylogii Sama Raimiego, ale też dowodem na to, że postać stworzona dwie dekady wcześniej wciąż może wzbudzać autentyczny strach i emocje. Norman Osborn, rozdarty między własnym umysłem a demonicznym alter ego, pokazuje tutaj całą swoją brutalność. W scenach walk z Peterem Parkerem widać, że nie jest to zwykły złoczyńca, a ktoś, kto potrafi manipulować, zaskakiwać i zadawać fizyczny oraz psychiczny ból. To właśnie on odpowiada za jedną z najbardziej wstrząsających scen w filmie, czyli śmierć cioci May, która definiuje dalszą drogę Spidermana w MCU i zmienia go w pełnoprawnego bohatera, świadomego ceny swoich decyzji. Dafoe nie tylko wrócił do roli, ale też nalegał, by samodzielnie wykonywać większość scen akcji, co dodało starciom realizmu i jeszcze mocniej podkreśliło intensywność jego kreacji. Dzięki temu Zielony Goblin stał się przeciwnikiem, którego nie da się zapomnieć, brutalnym, nieprzewidywalnym i do końca wiernym swojej wizji chaosu. To przykład, że odpowiednio poprowadzony powrót antagonisty sprzed lat może być czymś więcej niż tylko fanserwisem, może być fundamentem emocjonalnym całej historii. Miejsce szóste. The Void.
The Void to mroczny alter ego Roberta Boba Reynoldsa, superbohatera o mocy przewyższającej każdego Avengera, który w filmie Thunderbolts z 2025 roku ujawnia niepokojącą, destrukcyjną stronę swojej natury. Bob zyskał swoje zdolności dzięki eksperymentom przeprowadzonym przez Valentinę de Fontaine i organizację OX, gdy zmagał się z uzależnieniem. The Void manifestuje się jako żywy mrok, rozprzestrzeniający się po Nowym Jorku i wciągający mieszkańców do wymiaru pełnego ich najgorszych wspomnień. W tej ciemności widzowie obserwują starcie nie z klasycznym złoczyńcą, lecz z najgorszym koszmarem Boba, jego depresją, traumą i samotnością, ujęte w formie wizualnie przerażającej i symbolicznie mocnej. W kluczowej scenie Jelena wkracza do tego psychicznego labiryntu i odnajduje Boba w jego dzieciństwie, gdy znęcał się nad nim jego ojciec. Wsparcie zespołu Thunderbolts, uosabiające akceptację i empatię, pozwala Bobowi odzyskać kontrolę nad sobą i uwolnić mieszkańców miasta z cienia Voida. The Void to nie tyle klasyczny antagonista, co personifikacja wewnętrznego upadku swojego nosiciela, symbol depresji, poczucia winy i siły, która może zniszczyć wszystko. W porównaniu do komiksowego pierwowzoru, MCU podkreśla emocjonalną podróż Boba, od człowieka pogrążonego w ucieczce, poprzez niezbadane moce, aż po zjednoczenie z innymi, które ratuje go od samozagłady.
Miejsce piąte. Vulture. Adrian Toomes, znany jako Vulture, to jeden z najbardziej przyziemnych, a jednocześnie najlepiej napisanych antagonistów MCU. Jego debiut w Spider-Man Homecoming pokazał widzom człowieka, który nie stał się złoczyńcą z powodu manii wielkości, tylko z powodu systemu. Po tym jak rząd i Stark Industries przejęli jego kontrakt na sprzątanie po bitwie o Nowy Jork, Toomes stracił wszystko.
Pracę, dochód i stabilność swojej rodziny. Zdesperowany zaczął wykorzystywać zdobyte technologie obcych do tworzenia broni i prowadzenia własnych nielegalnych interesów. Jego motywacje są zaskakująco ludzkie i sprawiają, że nie jest jednoznacznie złym charakterem. To człowiek, który chce zapewnić byt bliskim, ale sięga po niewłaściwe środki. Vulture jest też świetnym kontrastem dla Petera Parkera. Podczas gdy Peter wciąż uczy się odpowiedzialności, Toomes to człowiek rozczarowany systemem i dojrzały przeciwnik, który potrafi patrzeć młodemu Spider-Manowi prosto w oczy i powiedzieć: wiem, kim jesteś. Dzięki roli Michaela Keatona postać zyskała dodatkową głębię i charyzmę, co sprawia, że wielu fanów uważa go za jednego z najlepszych złoczyńców w MCU. Miejsce czwarte. Mysterio.
Quentin Beck, czyli Mysterio, to jeden z tych złoczyńców MCU, którzy nie mają nadludzkich mocy, a mimo to potrafią siać chaos na skalę globalną. Jego debiut w Spider-Man Daleko od domu początkowo wprowadził widzów w błąd. Beck występował jako bohater z innego wymiaru, walczący z tajemniczymi elementalami. Dopiero później okazało się, że cały spektakl był iluzją stworzoną przy pomocy zaawansowanej technologii dronów i hologramów, a sam Beck to były pracownik Stark Industries, urażony i upokorzony przez Tony'ego. Jego plan był sprytny: zbudować fałszywy wizerunek nowego superbohatera i zdobyć władzę oraz podziw, których nigdy nie otrzymał w prawdziwym życiu. Mysterio idealnie obnaża też słabości Petera Parkera, jego naiwność, potrzebę znalezienia mentora i brak pełnego doświadczenia jako samodzielny bohater. Co więcej, Beck pozostaje jednym z tych przeciwników, których wpływ wykracza poza ich film. Jego manipulacja doprowadziła do ujawnienia tożsamości Spidermana, co całkowicie zmieniło losy Petera w kolejnych produkcjach. To sprawia, że Mysterio, choć pokonany, odcisnął na MCU piętno większe niż wielu potężniejszych złoczyńców.
Miejsce trzecie. Thanos. Thanos to bez wątpienia najważniejszy antagonista całej sagi Nieskończoności i postać, która zdefiniowała MCU na ponad dekadę. Po raz pierwszy pojawił się w krótkiej scenie po napisach Avengers z 2012 roku, ale na pełną prezentację jego potęgi fani musieli czekać aż do Avengers Wojna bez granic. To właśnie tam ujawniono skalę jego planu, zdobycie wszystkich kamieni nieskończoności, aby jednym pstryknięciem wyeliminować połowę życia we wszechświecie. Thanos nie jest jednak typowym złoczyńcą. Nie kieruje się żądzą zniszczenia czy żądzą władzy, lecz fanatycznym przekonaniem, że działa dla dobra ogółu. Ta ideologia oparta na traumatycznym doświadczeniu z rodzimego Tytana, który upadł przez przeludnienie, czyni go jednocześnie przerażającym i zaskakująco logicznym w swojej motywacji. Co ważne, jego postać w MCU została zbudowana z ogromną dbałością, nie tylko jako fizyczna siła nie do powstrzymania, ale też jako ktoś, kto potrafi manipulować emocjami innych. Jego relacja z Gamorą i Nebulą dodaje mu wymiaru tragicznego ojca, który wierzy, że poświęcenie córki to dowód miłości. Samo Wojna bez granic jest w zasadzie historią opowiedzianą z jego perspektywy, a finał, w którym triumfuje, był jednym z najbardziej szokujących momentów w historii kina superbohaterskiego. Nawet w końcu gry, gdzie zostaje ostatecznie pokonany, i to dwukrotnie, Thanos pozostaje monumentalny. Jego decyzje i czyny wciąż rezonują w całym MCU, wpływając na kolejne filmy i losy bohaterów. Można śmiało powiedzieć, że to nie tylko jeden z najlepszych antagonistów Marvela, ale jeden z najciekawszych czarnych charakterów w historii ogólnie kina. Miejsce drugie. Zimowy Żołnierz.
Zimowy Żołnierz to jeden z najbardziej intrygujących i niejednoznacznych antagonistów w całym MCU. Po raz pierwszy pojawia się w filmie Kapitan Ameryka Zimowy Żołnierz z 2014 roku jako tajemniczy, niemal niepowstrzymany zabójca, którego boją się nawet najpotężniejsze organizacje. To, co czyni go wyjątkowym, to fakt, że pod maską kryje się Bucky Barnes, dawny najlepszy przyjaciel Steve'a Rogersa, który rzekomo zginął podczas II wojny światowej. Hydra przejęła jego ciało, poddała brutalnym eksperymentom i wieloletniemu praniu mózgu, czyniąc z niego bezwzględnego agenta używanego do najważniejszych zamachów i operacji sabotażowych przez dekady. Jako Zimowy Żołnierz nie jest zwykłym przeciwnikiem. Jego walka z Kapitanem Ameryką to starcie dwóch dawnych braci broni, w którym Steve desperacko próbuje obudzić resztkę człowieczeństwa. To właśnie emocjonalny ciężar tej relacji sprawia, że film działa tak dobrze. Widowiskowe sceny walki, zwłaszcza starcie na ulicach Waszyngtonu i pojedynek na helikarierze, pokazują, jak groźnym i doskonale wyszkolonym wojownikiem stał się Bucky. Jednocześnie widać, że pod maską kryje się tragiczna postać. Człowiek pozbawiony wolnej woli, zmuszany do popełnienia zbrodni, których nigdy by świadomie nie dokonał. Historia Zimowego Żołnierza nie kończy się jednak na byciu antagonistą. W kolejnych filmach MCU, od Wojny Bohaterów po Falcona i Zimowego Żołnierza, Bucky stara się odnaleźć na nowo własną tożsamość i odkupić winy, które popełnił, będąc pod kontrolą Hydry. To czyni go jedną z najbardziej złożonych postaci w uniwersum. Od ofiary i narzędzia w rękach złoczyńców, przez groźnego przeciwnika, aż po bohatera próbującego odnaleźć odkupienie.
Miejsce pierwsze. Wielki Ewolucjonista. W filmie Strażnicy Galaktyki 3 pojawił się jeden z najbardziej niepokojących antagonistów w całym MCU, Wielki Ewolucjonista. To genialny, ale obsesyjnie okrutny naukowiec, który całe życie poświęcił na stworzenie idealnego społeczeństwa, eksperymentując na genetyce i łącząc różne gatunki w hybrydy. Widzimy jego eksperymenty na zwierzętach, w tym tragiczną historię przyjaciół Rocketa, co sprawia, że emocjonalny wydźwięk jego działań jest szczególnie mocny. Wielki Ewolucjonista nie kieruje się żadnym większym dobrem, jego celem jest czysta kontrola i obsesja nad perfekcją, przez co zyskuje status antagonisty całkowicie pozbawionego odkupienia. W odróżnieniu od wielu innych złoczyńców MCU nie ma on motywacji politycznych czy osobistych traum, a jedynie chłodne dążenie do udoskonalenia wszechświata. Dzięki temu James Gunn stworzył postać, która wywołuje u widza czystą odrazę i strach, a jednocześnie pokazuje, jak daleko mogą posunąć się idee postępu w rękach szaleńca. Dzięki wielkie za oglądanie, zostaw lajka, komentarz i subskrypcję, by nie przegapić kolejnych materiałów. Zapraszam Was również na kanał Norki Popkultury, link w opisie. Cześć!